Polish Show. Polski czas w All FM na 96,9. 96,9. Polish Show 96,9.
Dobry wieczór wszystkim. Barbara Byczkowska-Kardasiewicz, kłaniam się nisko i zapraszam na Polish Show, jedyną taką audycję na Wyspach. Dzisiaj oczywiście czwartek, tym razem czwarty dzień października 2012 roku. Imieniny obchodzą Edwin, Franciszek, Konrad, Konrada, Manfred i Rosalia. Do końca roku zostało 89 dni. Wszystkim dzisiejszym jubilatom, jak i również solenizantom życzymy tego, co najlepsze. A was, moi drodzy, zapraszam, żebyście najbliższe 2 godziny spędzili z nami, z Radiem All FM na 96.9 i oczywiście, jak już mówiłam wcześniej, z audycją Polish Show. A dzisiaj póki co jest jeszcze chłodno w naszym studiu radiowym, ale sądzę, że już za parę chwil, już za parę minut będzie przynajmniej testosteron do sześcianu. A dlaczego? To dlatego, że już w studiu za mikrofonem siedzi wygodnie Gabriel ze studia Resistance Tattoo w Manchesterze. Dobry wieczór.
Dobry wieczór wszystkim słuchaczom All FM w imieniu moim, jak również studia Tattoo on Most Online.
Oficjalne przywitanie już za nami, a za parę chwil, moi drodzy, dołączą do nas nasi słuchacze. W zeszłym tygodniu mieliście okazję posłuchać Radosława, a w tym tygodniu Radosław pojawi się ponownie, bowiem tak mu się spodobało w naszym studiu, ale nie będzie sam, będzie z innym również sympatycznym i stałym słuchaczem, z Maciejem G. Zobaczymy, co to z tego dzisiaj wyniknie. Ja mam przynajmniej wiele zadań dla nich, Gabriel chyba też. Tak więc sądzę, że będzie się działo i to dość ciekawie. My dzisiaj z wami do godziny 21, a już teraz wracamy do muzyki, oczywiście tej polskiej i najlepszej. Tym razem będzie coś na wspomnienie lata, grupa D-Bomb i Shake Your Boom Boom Baby.
Co się dzieje? Zapraszam cię na kolację.
Polish Show. Polska muzyka w All FM na 96,9. 96,9.
Polish
No, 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 czaję, czaję.
Doskonale znany wszystkim zespół D-Bomb, Shake Your Boom Boom Baby. W tym roku odwiedzili nas podczas 20. finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy w Manchesterze. Kto się pojawi w przyszłym roku, tego jeszcze nie wiemy, ale na pewno również pobudzą wszystkich do tańca i dobrej zabawy. Gabriel tutaj podczas piosenki skakał, szalał po studiu, aż się chyba zmachałeś troszkę.
Wiesz, to jest jedna z moich ulubionych piosenek, wiesz, przypomina mi wakacje. Zawsze będzie wspominałem te ostatnie wakacje, bo naprawdę były wyśmienite, nie?
Kurwa, what the fuck?
Taka nutka tajemniczości zabrzmiała w twoim głosie, ale nie będę na razie wnikać, chyba że słuchacze są ciekawi, mogą pisać polskiestudio@2.pl, polskiestudio@2.pl. Ale wracając do grupy D-Bomb, aktualnie z Bartkiem występuje Piotrek i Janek od niedawna tak naprawdę. Wcześniej z Bartkiem występowało dwóch innych panów, którzy również postanowili rozpocząć karierę muzyczną i pocierać się bliżej a propos sceny show biznesu, no i nagrywał płytę.
No spoko. Dobra, dobra, dzięki. No, na razie. No.
Nazywają się Be Cool.
Słyszałem, słyszałem.
Jak ci się podobają?
Powiem ci, że teledysk okej.
Bunga Bunga! Kawałek z tego roku, z 2012, konkretnie z wakacji, specjalnie dla was w Polish Show, tak więc zostajemy w bardzo słonecznych i tanecznych rytmach. 23 minuty po godzinie 19, Radio FM 96.9 i Polish Show. Jedyna taka audycja na Wyspach, za nami Jugopolis i Maciej Maleńczuk, ostatnia nocka. Gabriel gdzieś niestety zaginął w akcji. Miało być w sumie trzech panów, miał być testosteron do sześcianu, jest was trochę więcej, tak więc proszę przystąpić do dzieła, przedstawić się, kto wy jesteście. Może Radek na początek, bo on już prawie weteran i możesz jeszcze kartką nie szeleścić, bo słychać to bardzo.
O, przepraszam, przepraszam. Nie, Gabriel coś namalował. Dobry wieczór Państwu. Gabriel coś namalował dziwnego w ogóle.
A to nie on.
To nie on? Aha.
To już było.
Było, dobrze. To nie jest ładne, co ta osoba namalowała. Tak, Radek, jestem tutaj drugi raz, jest bardzo przyjemnie. Bardzo się cieszę. I może Piotrek teraz coś powie.
Dobry wieczór.
Drugi Piotrek.
Dobry wieczór.
No i teraz kolejny pan słuchacz, który przyjął wyzwanie. Maciek również zagościł w Polish Show. Dobry wieczór.
Dobry wieczór wszystkim i może na początek londyński dowcip. Przychodzi baba do lekarza i mówi:
No co mówi?
Panie doktorze, mój mąż nie może jeść ogórków konserwowych.
ale dlaczego?
Bo mu się głowa
Do
Słoika nie
do słoika nie mieści.
słoika nie zmieści.
mieści, tak. Spalony, spalony.
Londyński humor.
Spalony, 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 ale
Będziecie musieli nadrobić w takim razie.
Nie, w Londynie po prostu mają bardzo śmieszne, specyficzne poczucie
specyficzne poczucie humoru.
Specyficzne, bardzo specyficzne.
humoru, tak, tak.
Ja rozumiem, że ten kawał w takim razie przywieźliście z koncertu Kultu, na którym byliście.
A byliśmy, działo się bardzo wiele rzeczy, latały butelki, co prawda plastikowe. Ludzie palili różne dziwne substancje. Obok nas na środku sali siedział taki pan sobie okrakiem na tym i chyba jakieś tam zioła lecznicze palił, tak się unosił zapach od niego.
Nie, to były zwykłe papierosy.
To były zwykłe papierosy.
To były zwykłe papierosy, bo częstował nimi.
Ale wy oczywiście byliście grzeczni i niczego nie używaliście jako
Tak.
Nic, nic nie robiliśmy, nic, nic,
reprezentacja z Manchesteru.
To jest
Dobrze, dobrze.
nic.
Nie
nielegalne.
Trzymaliśmy klasę.
będziemy po was krzyczeć w takim razie.
Dlatego zaprosili nas na afterparty, tak?
Na afterparty też grzecznie było i tego będziemy się trzymać. Już za chwilę dowiemy się więcej szczegółów a propos koncertu Kultu, a już teraz wracamy do muzyki.
Teoretycznie tak.
Tym razem będą to wykonawcy od nas z Manchesteru, a ich kawałek nosi tytuł Z miasta do miasta.
Polish Show.
Nie mój sobie.
Moi drodzy, tutaj dziwne jakieś rzeczy się dzieją, nawet bardzo bym powiedziała.
Ja bardzo przepraszam.
Ja przepraszam za kolegów.
No cóż, jak widać, różne rzeczy się tutaj dzieją.
No, tak, chyba ty.
Może chłopaki powiecie, co robiliście wczoraj wieczorem i skąd taka wesołość?
Była fajna promocja w pubie.
Poszliśmy na... <laughs> W ogóle już nigdy z wami nie pójdę, powiem wam tyle.
Czekaj, kto grał wczoraj?
Borussia Dortmund grała z Manchesterem City. I byliśmy troszeczkę rozerwani, ponieważ w Borussii Dortmund gra trzech czołowych polskich zawodników. Lewandowski, Błaszczykowski i Piszczek. A z drugiej strony kibicujemy ogólnie Manchesterowi City, więc
Tak, chyba ty.
I poszliście na sektor City, a krzyczeliście, jak Polacy strzelali bramki.
no i poszliśmy, ale mecz meczem, to nie był problem.
Dostaliście w pałę, tak?
Największym problemem była promocja w pubie.
Tak.
Jeśli chodzi o piwo dobrej jakości. Promocja tak 12 chyba za 15 funtów.
12 piw za 15 funtów.
No i po prostu stało się to, co się stało.
Poczekaj, bo ja dotarłem do pracy, a słyszałem, że ktoś nie dotarł.
Jeszcze godzinę temu w ogóle myślałem, że zejdę z tego świata.
Ale
To tak jak na...
Ale jakoś...
jakoś źle nie wyglądasz póki co.
O, dziękuję, dziękuję. Ty też fajnie wyglądasz dzisiaj.
A dziękuję, dziękuję bardzo.
Masz bardzo ładne włosy.
Nie podlizuj się, bo i tak, że tak powiem, kara cię czeka.
W ogóle fajna dziewczyna. Bardzo fajna dziewczyna.
Już za chwilę będziemy składać życzenia przedszkolu, który obchodzi dzisiaj pierwszy rok.
Komu?
A jak na razie wracamy do
Co to za przedszkole?
Przedszkole.
muzyki. A dowiecie się za chwilę, dowiecie się za chwilę.
To może dla dzieci.